Cicho?
A nagrałam odcinek.
Cicho, cicho.
Nagrałam odcinek z Dealershipa. Bez dźwięku.
Czemu bez dźwięku?
Bo wtedy wszystko było słychać. Ja po prostu... Ja takie odcinki teraz kręcę. Nakręcę, to jest taka seryjka, że kręcę różne gry, ale bez dźwięku jest.
A ty jeszcze nie masz tego zbudowanego?
No i co? Właśnie na odcinku to buduję.
Zaczynam grę od nowa.
Serio?
No.
Nie, nie od nowa. Czemu nie raz na kom... A grasz ze mną? Też hajsu? A ten, ale to jest ten samochód jest dobry. Weź to trochę jeszcze, bo to się drze. Pokaż mam, jaki mam samochód, pokaż.
Za czterysta pięćdziesiąt chyba nie.
Milionów? Chcesz hajs jakiś?
Szajs?
Hajs?
Sam jesteś szajs. Czemu ja nie gram w ogóle na Robin Gruz?
Nie wiem.
Pa, w tej jednej figurki ci zrobię jedną wielką.
No na pewno.
No, jak będę tak robił?
To nie jest Fusing Master.
Hmm?
Chyba za dużo nagrałeś się w Fusing Master, taka gra jest. Co fusujesz pety. Takie różne rzeczy masz i je fusujesz na lepsze. A to ja ty grałeś w Fuse Master?
Pa, Fabian, te wszystkie trzy te złapię.
No. To taki jeden dłuższy, to będzie taki jeden dłuższy odcinek na moim kanale.
Fajnowski, z dupy, łyso ci i to jest tak. Tak.
I to jest tak, Ezio, posłuchaj, ty fajo, możesz mieć mocno wysunięte jajo. Tak, nie może cię słuchać nawet na bombie.
Fabian, ale patrz, ja to z Paryżu miałem.
Mhm, oj, nie.
Chcesz kupić? Ale z, z Paryżu to jest.
No, nieprawdziwego Paryżu.
Prawdziwego?
A jak ty to mogłeś w Paryżu kupić, jak ty jesteś w Polsce?
Ale to było, jak miałem jeden roczek.
Na pewno. To jest z Kinder Joya, przecież dobry Kamil o tym wiem. Bo to jest Kinder Joy.
Nie wiesz.
No bo ty sam mówiłeś, że to jest Kinder Joya.
A to? A ty jesteś na Ramilu, czemu nie dołączył do mnie?
Czekaj. Z dupy.
A, a jak? Ile to hajsu? Zbierasz na jakiś samochód, Kamil?
No, za te, za dziesięć milionów.
E, a jakbyś nie zbierał, to byś mi dał. A chcesz moje osiemset tysięcy?
No, możesz dać.
A co mi dasz za, w zamian? Iuuu.
Ominąłeś już jedno jajko.
A to jakieś buty są. A co byś mi dał za osiemset tysięcy?
Kopa w kupsko.
Nie, a, to, a serio co byś mi dał?
Nic.
A to ci nie dam. Jak ci wejdzie, to chodź na wyścig, okej?
Jaki?
No w grze, bo zrobię taki odcinek i ty weź najsłabszy samochód, będziemy się ścigać najsłabszymi samochodami, okej? A ja jestem takim mega mocnym, a takim słabym, okej?
Sochona Drag Race.
Ale nie jestem na Drag Race, tepnij się. Jakim samochodem się mam ścigać? Ja biorę takie. Ty weź sobie co najsłabsze w grze, okej? Żeby było, bo ty jesteś jakimś nubem, okej? Okej, Kamil? Ty będziesz udała nubka, okej?
Nie! Co robicie?
No, możemy, mogę chipsy z Kamilem?
No nie wiem, czy możesz. A chcesz babkę albo coś pić?
Nie.
Szynka tam jest, może byś zjadł?
Nie zjadłem sobie... No, a możemy z Kamilem jakieś chipsy?
Ja wziąłem...
<coughs> Nie wiem, czy możecie, jak to wiecie?
Robloxa. Nagrywam odcinek bez dźwięku. No, ja wiem, tak jeszcze wolniejsze trochę niż to moje.
Jak to nagrywasz?
No moje, tu mam kamerkę, to mi się nagrywa, a sobie tutaj jeżdżę z Kamilem, nagrywam taki odcinek. Trochę dłuższy z Car Dealership, bo to jest bardzo popularna gra w Robloxie, dlatego to nagrywamy.
Mhm. Mhm.
O kurde.
No, nagrajcie. Chyba niedługo idziemy.
A możemy jakieś chipsy?
Nie wiem.
To jest stara cebula ser. No i załatwię nam chipsy. Chcesz jakiś hajs? A co ty zrobiłeś ze swoim milionem?
Wydałam przecież na ten.
Na co? Na co?
No... Na salon.
Aha. To teraz idę ten, normalnie sobie pojeździć już.
A teraz salon wszystko inwestuję, okej? Bo
Jak ci coś zostanie, to mi daj.
może ci dam, ale raczej nie dostanie, bo ja tu wszystko kupuję.
Ale to ci zostanie jeszcze.
Ale to ci nie dam chyba. I do dwieście tysięcy, do trzysta. Kupować?
Ale nie stać się.
No wiem, a dasz...
Wyszedłem!
A i dasz mi trzydzieści tysięcy, czterdzieści, trzydzieści tysięcy hajsu?
Ja też zbieram, ja nie daję już.
No dał. No dobra, tam dałbym ci to moją figurkę z Harry'ego Pottera.
Naprawdę?
No serio.
To mogę ci dać.
Nie no, żarcik. Ja to dziesięć sekund tam na odcinku z Dermigi. A zobaczymy najnowszy odcinek, który jest na moim kanale. Bo, bo jest opublikowany nowy odcinek. Chyba wczoraj go, jakoś tydzień temu go wrzuciłem.
Potem jest takie coś. Fabian.
O, chciałem go. A ja wiesz co na, na moim najnowszym odcinku? Deliveryman Simulatora. Jest odcinek taki najnowszy, dwadzieścia minut leci. Zro zrobiłem cztery rebirthy.
Widziałam. Patrz, pokażę ci coś.
Bo zawsze nagrywałem takie tytuły, grałem Deliveryman...
Tak mi idealnie gra działa. Chcesz się zamienić?
Nie, bo teraz nie nagrywam. Grałem niby, grałem w ten Deliveryman Simulator, nie?
No.
I zrobiłem rebirthy cztery. I zawsze napisywałem gram w Fishing Simulator. A teraz zrobiłem, zrobiłem swojego pierwszego rebirtha w, P, w ten Deliveryman Simulator. A na przykład kolejny odcinek z Pet Simulatora to będzie wymieniłem się z widzem w Pet Simulator X. Takie odcinki teraz będę kręcić. Na przykład Nef Update Deliveryman Simulator. Albo, a czy ten Car Dealership. Za dużo się nagrałem ostatnio w K Deliveryman Simulatora. Chyba. Bo ostatnio całymi dniami tylko w tą grę gram. Dobra, patrz na tą tutkę. Pa. Pa. Pa na tutkę, Kamil. Pa. Patrzysz? Ja nagrywam odcinek z twarzą jakiś?
Ale nie?
No bo jak się kamerkę włącza.
No to weź.
Nie no, Wardek, jeszcze, jeszcze nie ma tysiąca subów. Ja na tysiąc subów robimy jakąś piosenkę specjał? Na przykład e, e, jestem debilem, e, e, jestem debilem. Mm.
Ale idę na policyjny rejs. Gramy czy już nie grasz?
Mm, ja bym sobie coś innego pograł. Ja bym sobie coś pooglądał do chrupków, tylko nie ma ich na razie. A chcesz u mnie kolację jeść?
No mój. Co?
Chcesz u mnie coś kolację?
Ja sobie będę mógł, ale nie wiem. To kryminał. <clears throat>
Ej.
Dostajecie jedynkę w szkole. Przepis swoje wszystkie kredy i pluszaki, kolekcję karty po piwach albo swoje taczki z dziennikiem rakietowym do swojego brata, siostrę, czy tam jakiegoś przyjaciela. Mogą im się przydać. Zjedzcie dużo jedzenia, tak żebyście byli bardzo ciężcy i mamuśka nie będzie mogła wam wtedy szmyrać po pokoju. Zaplanuj drogę ucieczki przed rodzicami, najlepiej taką dookoła świata i jeszcze dalej. Ćwicz uniki, musisz doszkolić swoje uniki do perfekcji, musisz być jak ninja. Unik przed pantoflem waszej mamuśki, unik przed latającym paskiem waszego starego. Popracujcie swoją siłę umysłu tak, żeby przekonać rodziców, że nie dostaliście pałek i co tam dać radę. Od razu wyślijcie mamuśkę, by wam kupiła jakąś konsolę. Powodzenia!
Na tegorocznym P G A ekipa Komputronik Gaming dała wam możliwość wyżycia się poprzez ekstremalny test klawiatur. Wybraliśmy pięciu uczestników, którym wręczyliśmy taką samą klawiaturę. Każdy z nich ma po pięć uderzeń, a osoba, która zniszczy swoją klawiaturę najmocniej, otrzyma od nas nową klawiaturę mechaniczną w postaci nagrody. Zobaczcie po jednym uderzeniu każdego z zawodników i spróbujcie ocenić, który z nich wygra. Jeśli obstawialiście Mateusza, to mieliście rację. Na tegorocznym P G A ekipa Komputronik Gaming dała wam możliwość wyżycia się poprzez ekstremalny test klawiatur. Wybraliśmy pięciu uczestników, którym
No już policyjny.
ma po pięć uderzeń, a osoba, która zniszczy swoją klawiaturę najmocniej, otrzyma od nas nową klawiaturę mechaniczną w postaci nagrody.
No już tobą policyjny odblokowałem na odcinku.
Zobaczcie po jednym uderzeniu każdego z zawodników i spróbujcie ocenić, który z nich wygra.